Ciao! Jak podać swój adres mailowy po włosku? Litery być może nie sprawią nam już trudności. Była tu na kanale lekcja o włoskim alfabecie. Wyzwaniem mogą się okazać znaki, więc w dzisiejszej lekcji poznamy znaki interpunkcyjne po włosku. Jak powiedzieć kropka, przecinek, małpa? Zanim znaki interpunkcyjne po włosku, to koniecznie muszę Ci dać znać, że wysyłam regularnie newsletter, w którym znajdziesz dodatkowe materiały, które pomogą Ci spełniać marzenie o włoskim. Link do zapisu na newsletter znajdziesz w opisie tej lekcji.
Zacznijmy od kropki, potrzebna chociażby przy podawaniu adresu strony, po włosku il punto. Przecinek, który najczęściej usłyszycie przy podawaniu procentów z czymś po przecinku, to po włosku la virgola.
Gdy coś dyktujemy, to pominiemy rodzajnik i powiemy po prostu punto, virgola.
Myślnik to il trattino. Il trattino basso to taki podkreślnik, czyli myślnik, który zapiszemy tak na dole. Dwukropek to i due punti, czyli po prostu dwie kropki. Średnik to il punto e virgola, czyli dosłownie kropka i przecinek. Wielokropek to i puntini di sospensione, czyli dosłownie kropeczki zawieszenia, niepewności. Wykrzyknik to il punto esclamativo. Znak zapytania il punto interrogativo. Co jeszcze może nam się przydać? Apostrof, po włosku l'apostrofo. Cudzysłów to le virgolette, w cudzysłowie fra virgolette. I nawias to le parentesi, w nawiasie tra parentesi. Po włosku możemy też powiedzieć detto tra parentesi, czyli nawiasem mówiąc. Dorzucę jeszcze trzy przydatne określenia. Małpa, taka do adresu mailowego, to po włosku la chiocciola, czyli dosłownie ślimak.
Ja podam Ci swój adres mailowy, na który zawsze możesz do mnie napisać. Antonina chiocciola oltremare punto p l.
Dyktując coś, możemy potrzebować określeń le lettere maiuscole, czyli duże litery, lub le lettere minuscole, czyli małe litery.
Dziękuję Ci za kolejną wspólną lekcję. Aby otrzymywać ode mnie maile wypełnione włoskimi wspaniałościami, zapisz się na newsletter, klikając w link w opisie tego odcinka. Alla prossima!